W dzisiejszym programie mieliśmy już jedną porcję telewizyjnych wspomnień w postaci spotkania z traperami nad Wisły, twórcami kultowego programu Koc. Teraz kolejna gwiazda nie tylko naszych wspomnień, bo nasz bohater wciąż funkcjonuje w mediach i wciąż spotyka się ze swoimi wielbicielami, którzy chcą go posłuchać, Bogusław Wołoszański i program Sensacje dwudziestego wieku. Program, który w telewizji no, o dość marnej, e, powiedziałbym, ofercie wyróżniał się bardzo na tle e, ówczesnej ramówki. Każdy zasiadał przed telewizorem, żeby posłuchać, jak to w trzydziestym dziewiątym Niemcy napadły na Polskę. Dzień dobry.
Bardzo dziękuję. Rzeczywiście mnie zastanawia, że pamięć o tym programie tak długo trwa, chociaż już od pewnego czasu jest tylko powtarzany i powtarzane są odcinki te właśnie sprzed trzydziestu lat.
Bo to był dobry program po prostu.
Dziękuję, ale ja też byłem <laughs> dobry.
To prawda. W, cały, w całości program był dobry. Czy historia pana ojca mogła wpłynąć na pana zainteresowanie historią w ogóle? Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
W moim czasie młodości, dzieciństwa, ja się urodziłem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, czyli w strasznym czasie, ale jednocześnie wtedy pamięć tego, co zdarzyło się w Polsce, pamięć wojny była bardzo żywa. I właściwie co chwilę nam coś o tym przypominało. Wycieczka do lasu to były jakieś bunkry albo niewypały znajdowane. A jednocześnie rodziła się taka chęć ustalenia właściwie jaka jest prawda, bo były dwie prawdy. Ta szeptana w rodzinie i, i oficjalna.
I oficjalne.
One się, oczywiście takie tematy jak Katyń, jak agresja sowiecka w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, w ogóle one nie istniały. Natomiast oczywiście w domu istniały, więc u chłopaka powstawało pytanie, jaka jest prawda? Bo z jednej strony zderzał się ze ścianą propagandy, z drugiej strony z tą taką szeptaną propagandą w domu.
Jak robiło się program w czasach, kiedy nie było internetu, nie można sobie było wklepać do przeglądarki, podrzuć mi kilka filmików z lądowania w Normandii, proszę bardzo, trzy sekundy później mamy wszystko, co trzeba. Kiedy trzeba było ten program ubogacić materiałami, multimediami, sprawić, żeby on zaciekawiał. Jak pan pozyskiwał te wszystkie rzeczy?
Strasznie trudne pytanie. Dlatego, że bardzo chciałem pokazywać historię, a nie mówić o historii tylko, ale no właśnie nie było, nie było internetu, nie było filmików z internetu. Trzeba było pojechać do archiwum. Pomijam nasze polskie archiwa, przede wszystkim archiwum telewizyjne, gdzie było bardzo dużo, ale w ogóle nieopisanych, źle opisanych.
Miałem ogromnie wiele cierpliwości, żeby w tych archiwach przesiadywać i wyciągać, nabywać, kupować. Łącznie z Japonią. W Japonii zostałem zaproszony do studia, do archiwum tamtejszej telewizji. Znalazłem wspaniałe, unikatowe filmy właśnie z czasów wojny. W Instytucie Sikorskiego w Londynie to samo. Moje szczęście polegało na tym, że nie musiałem tych filmów kupować. Ja je po prostu dostawałem, tworząc takie archiwum, które ciągle wykorzystuję.
Był to wyjątkowy program, miał inną formułę, ale na początku był dosyć przeprosty, przepraszam, bo nie było środków i możliwości. Kiedy się zaczęły inscenizacje? Kiedy pojawili się tacy aktorzy jak Szyc e, czy Dorociński?
Marcin Dorociński, do dzisiaj to pamięta, debiutował w moim programie.
O właśnie.
Grał rolę francuskiego, taką bardzo, bardzo podrzędną francuskiego studenta, Borys Szyc. Wszyscy najwięksi aktorzy przeszli przez sensację dwudziestego wieku. To była ta chęć jednak sięgnięcia do polskiej historii, a nasza historia zostawiła niesłychanie mało obrazów, niesłychanie mało mhm. filmów. Więc żeby to opowiedzieć, można było, ale żeby pokazać, trzeba było inscenizować.
Mhm. Chciałem panu trochę bardziej osobiste pytanie zadać, jeśli pan pozwoli, dotyczące też historii. Mianowicie my mamy tendencję do takiego zero-jedynkowego widzenia historii. Dobry, zły, zero, jeden. Z pana programów, jeśli ja coś wyniosłem, jeśli się czegoś nauczyłem, to że historia jest bardzo relatywna, bo ilu świadków, tyle doświadczeń, ile opowieści, tyle interpretacji. Czy pan poczuł ten, tę relatywność w historii w momencie, kiedy Antoni Macierewicz też wyciągnął panu teczkę i e, opowiedział światu o tym, że podpisywał pan dokumenty z bezpieką?
A to była gra nie przeciwko mnie, tylko przeciwko Unii Europejskiej. A ja stałem się twarzą Unii Europejskiej, namawiając Polaków do głosowania za przystąpieniem. No i coś trzeba było zniszczyć. Stanąłem w pierwszym szeregu i ciężko to przeżyłem, ale przeżyłem. Nie, nie, to jest doświadczenia z poznawania historii. Że to tak jak tam na początku, inna była w domu, inna była oficjalna, to się utrzymało. Historia nie jest dobra, zła, jest szara. Mhm. I teraz wygrzebanie tego, jaka jest naprawdę, to jest pasjonujące zadanie.
Mhm.
Czy kiedykolwiek pan ubarwiał w swoim programie? Bo pan twierdzi, że jest strażnikiem faktów i szuka tych faktów bardzo dokładnie w dokumentacji. Czy kiedykolwiek zdarzyło się coś zmienić, żeby było lepiej wyglądało w telewizji?
No.
To się łączy z przykrym wspomnieniem, kiedy przez dwa lata zabiegałem o to, żeby się dostać i pojechać do Sarowa. Małe miasteczko, chyba trzysta kilometrów na północny wschód od Moskwy. Wtedy się nazywało, już się nie nazywało Arzamas szesnaście, czyli tajne miasteczko, które w ogóle nie istniało na mapie, zostało wytarte z mapy. To było amerykańskie Los Alamos. Tam powstawała bomba. Jest tam niesłychanie ciekawe muzeum, gdzie jest model największej gigantycznej bomby Car, która miała pięćdziesiąt megaton, a miała mieć sto megaton. Ograniczono to do pięćdziesięciu megaton, ale i to tak była niewyobrażalna broń. I wreszcie, kiedy przyszedł Gorbaczow, kiedy dostałem zgodę na dotarcie do Sarowa i taki zachwycony przyszedłem do mojej ówczesnej szefowej, żeby jej o tym powiedzieć. Ona powiedziała, ale przecież ty już robiłeś program o, o bombie sowieckiej. No robiłem, ale cztery lata wcześniej. No nie, wystarczy. W ciągu tych czterech lat ogromnie wiele się zmieniło. Otwarto archiwa, pojawiły się filmy. No i nie pojechałem do Sarowa. Do dzisiaj jej tego nie mogę wybaczyć.
Ostatnia rzecz, o której, o którą chciałem pana zapytać, to jest stosunek i poziom zainteresowania historią najnowszą, czyli tą historią, która dzieje się na naszych oczach. Czy ma pan takie poczucie, no mówiąc tak obrazowo, że żyjemy w ciekawych czasach?
E, tak, tylko właśnie nie wiemy w jakich czasach, dlatego że zderzamy się jednak z propagandą. E, I ta, ten obraz, który do nas dociera, jest bardzo często obrazem niepełnym albo wręcz zafałszowanym. Mm. Proszę spojrzeć na wystąpienia sejmowe. Co w nich jest prawdą, a co propagandą, co kłamstwem. Tego teraz nie wiemy. Będziemy to wiedzieć za kilkanaście lat.
Czyli
Po co panu polityka? Jest pan rozczarowany tym miejscem, w którym pan również uczestniczy?
Bardzo, bardzo. Dlatego, że przez całe moje życie w telewizji, długie życie, bo pracę w telewizji zacząłem w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Pracowałem w niewielkim zespole ludzi, którzy się lubili i którzy się wspierali. Nie było mowy o tym, że ktoś przeciwko komuś z mojego otoczenia, z mojego zespołu działał. Ja to uważałem, że tak samo będzie w Sejmie. W moim ugrupowaniu o jedno walczymy, to samo. Natomiast zostałem ostrzeżony już w czasie wyborów. Uważaj, bo ci za tobą będą ci, będą cię podkopywać, będą starali się zająć twoje miejsce. Mhm.
No i wtedy się przekonałem, że ten świat jest jednak bardzo nieprzyjemnym światem.
Myślę, że powinien się pan spotkać z Szymonem Hołownią i porozmawiać o jego doświadczeniach. Myślę, że mogą być podobne. Bardzo panu dziękujemy.
<laughs> Świetne porównanie. Tak.
Dziękujemy bardzo, że pan z nami był. Na pewno niezwykle pan wpłynął na to, żeśmy się historią zainteresowali. I to jest wspaniała zasługa i pana, i tego programu, który nas kształtował.
Ogromnie mnie to cieszy.
Wszystkiego dobrego życzymy.
Bardzo dziękuję. To mam nadzieję, że uda mi się jeszcze coś zrobić.
Na pewno.
No.
Przypomnę, że pan Bogusław Wołoszański jeździ na spotkania, rozmawia z ludźmi. W dalszym ciągu toczą się sensacje dwudziestego wieku w takich innych spotkaniach, bezpośrednich z państwem. Więc jeśli ktoś ma ochotę, to człowieka w kurtce mogą państwo zaprosić do siebie.
To też jest anegdota. Skąd ta skórzana kurtka?
Wiemy.
Pan mnie zrozumie, nie, ale zwłaszcza w tamtych czasach
Nie było dla wysokich ubrań.
w ogóle ubrania się kończyły na metr siedemdziesiąt.
Jak już coś człowiek dorwał, to nosił całe życie.
A jakby pan mógł wejść w garniturze do czołgu?
Nie dorwał, tylko jak wyjechał za granicę i musiał wydać, nie wiem, dwieście dolarów, to wtedy był majątek, to, to musiało być coś trwałego.
No.
Trwałe. Skóra.
A co jest? Dziękuję.
A poza tym, jak wejść do czołgu w garniturze? Nie dało się.
Wejść to wejść, ale jak wyjść potem?
Jak wejść, tak. Cześć, tu Dorota.
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.